To, co mam na sobie, to jest kombinezon, mój projekt autorski P K EXPEDI Modular Suit. To jest kombinezon, w którym byłem w tym roku na dwóch ośmiotysięcznikach. Kombinezon, który w końcu realizuje wszystkie moje zamierzenia, jakie od lat myślałem, że mogę wprowadzić. Ja wspinałem się w tym roku, nie używając do ataku w ogóle plecaka. Wszystkie sprzęty, które ze sobą niosłem w góry, miałem tutaj włożone za plecami, ponieważ wykorzystywałem tą dużą przestrzeń kieszeni do tego, aby tam mieć awaryjną apteczkę, dodatkowe rękawice. Wprowadziłem pewne unowocześnienia, a został ten kombinezon uszyty przez Bartka Małachowskiego. Ma dużo moich patentów, ale również fajnych propozycji od Bartka. Wentylatory, które służą jako kieszenie na e, żele, które dzięki temu, że są wewnątrz, nie zamarzają. Świetny patent pozwalający na wykorzystanie przestrzeni. W środku jest siatka, duże kieszenie o ogromnej pojemności, w które można włożyć naprawdę wiele. Różne kolory mają znaczenie. Wspinając się, gdzie wiem, że mój mózg nie działa tak mega sprawnie, orientować się, co w której kieszeni mam.